Siema, jestem Miłosz.
Gdyby się dało, to pewnie byśmy chętnie korzystali.
Witajcie na moim kanale i na premierowym.
Ja zostaję, do jedenastej, taka jest umowa i wszystko gra się zgadza, to znaczy.
Dzisiaj nie będziemy grać w Brawla. Dzisiaj wam pokażę poradnik, jak odzyskać konto w Brawl Stars.
Robimy nas za chwilę również granie tym razem Oceanu z Kanady, konkretnie pojawi się Shawn Mendes.
No i tak, bo jak macie jakiś kod oblokujący, to klikniecie skontaktuj się.
A jeśli mowa o muzyce, to w Częstochowie w listopadzie pojawi się legendarny polski muzyka, czyli Zukax Metro.
No i tak. A poza tym klikamy pomoc i wsparcie. No i klikamy to, taką rozmowę, jak widzicie.
Doskonała muzyka, doskonałe wokale i fenomenalne układy taneczne. To tak w bardzo dużym skrócie to, co będzie można zobaczyć na scenie hali sportowej Częstochowa dokładnie jedenastego listopada, czyli no, czyli wtedy, kiedy będziemy mieli wolne.
No i tak. Ja sobie napiszę hello, a wy co chcecie napisać,
Nie będzie zatem wymówek, żeby na to wydarzenie się nie wybrać.
to
Hala Sportowa Częstochowa, godzina siedemnasta, jedenasty dzień listopada na scenie oczywiście klasycznie Natasza Urbańska, Janusz Józefowicz oraz między innymi Maria Tyszkiewicz.
no, czekamy.
To wszystko w listopadzie.
To zaraz będę. Dobra, już jestem. No i tak. On napisał hello and welcome to Supercell Entertainment. A bierzemy, a teraz bierzemy sobie to Lost My Account.
Dobrze, to teraz zabawmy się.
To pierwsze trzeba wziąć.
Twoją playlistę. Dzięki. Mam ochotę na latte w kawiarni. Prowadzę do najbliższej.
Dobra. Teraz będę. Dobra, już jestem. No i tak, chodzi tak, że Questlet jeden to musimy napisać ten kod, który mamy na profilu, ale nie ten, który przejść przez Supercell I D, tylko ani przez klub, tylko piszemy taki kod tam, gdzie mamy na profilu. Ja sobie napiszę swój.
Przedsiębiorco, chcesz obniżyć koszty energii i ogrzewania w Twojej firmie?
A jest.
Skorzystaj z usług A B S Energia. A B S Energia. Tania energia i paliwo gazowe dla firm. Rozsądny zakup w odpowiednim czasie.
Dobra.
Tylko w A B S Energia. Ulica Dojazdowa dwa, obok Semexu. w w w kropka a b s energia kropka p l. Grupa A B S.
Misiu, widziałeś, że
No i znowu zaraz wracam. Dobra, już jestem. No i kolejne. Question two. Question dwa. Musimy napisać, jak mamy, jaki mamy nick w Brawl Stars. Ja sobie napiszę moje, bo dobra. No i znowu wracam. Dobra, znowu jestem i chodzi o to, że trzeba napisać, ile mamy puszek i do, i do, i do ilu mamy nazbierać. Ja mam na, ja swoje napiszę i użyjemy, pokażę wam tego, nie tego, tylko tego. Widzicie?
Tam gdzie klikam i, i piszemy trzy tysiące, a trzy tysiące to W. No to więc musicie to zapamiętać, na pamięć. No i znowu wracam. Dobra. Jestem już znowu i tak. Question cztery. Chodzi o to, że trzeba napisać, z jakiego jesteśmy klubu. No i tak, muszę napisać. Papuszki trzy. Tak się ten klub nazywa. Hmm. Dobra. Jeszcze raz. Chodzi o to, że, że trzeba czekać na agenta i to nie będzie Barley. To będzie ktoś inny. A czekać się cze- trzeba gdzieś około dziesięciu minut, pięciu, nie wiem. No i tak. Musicie napisać datę i rok. Potem jeszcze trzeba napisać, kiedy się, kiedy gracie i tak dalej. I tak dalej. Potem musicie napisać e-mail, ale jak, ale inny. I jak nie macie konta, tak i wszystkie masz, macie zalogowane, to musicie zrobić je, musicie zrobić nową i wpisać ten e-mail. I tak. Musicie wpisać potem e-mail w Supercell I D. Potem musicie czekać na kod. No i macie.
A jak napiszecie, to znowu trzeba czekać pięć dziesięć minut około. No i tak. I wpiszcie w komentarzach, czy trafię, czy zdobędę te konto, czy nie. Dobra, to wszystko na dziś. A znaczy jeszcze, jak i myślicie, i jak myślicie, kiedy, jak myślicie, zdobędę te konto, czy nie? Piszcie w komentarzach. A, pomyśl, a wieczorem pomyślimy albo jutro na live. No to jak? No to na razie. Pa, pa.